Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj przybliżyć komiks dosyć już stary, Wartości rodzinne Michała Śledzia Śledzińskiego. Komiks, który możecie e, kupić prawdopodobnie w sklepie Kultury Gniewu, a jeśli nie, to pewnie gdzieś tam w internetach. I pierwotnie wydawany w formie zeszytowej, a ja go posiadam tutaj w takim oto pięknym wydaniu zbiorczym. O czym jest to historia? E, tytuł może być taki lekko mylący, natomiast mm, jest to historia pewnej rodziny. E, w poszczególnych rozdziałach będziemy tutaj poznawali różne dziwne wydarzenia, które z tą e, rodziną będą związane. Rodziną, która hmm, na pierwszy rzut oka przypomina mi i kojarzy mi się z takim serialem a dawno temu emitowanym, nie wiem, tam w Polsacie czy czymś takim, Rodzina Bundych, czy Świat według Bundych. Nie, nie Świat według Kiepskich, chociaż pewnie też mógłby być. Może nawet mm, te seriale były jakąś formą inspiracji do powstania tego tytułu. Co jest najciekawsze, w tej dziwnej rodzinie są z nią związane pewne postacie. Chociażby mężczyzna, który jest kimś w rodzaju hipisa, a na głowie ma coś jakby koronę cierniową. No nie sposób nie połączyć go z wizerunkiem em, Zbawiciela, że tak powiem, nie sugerując e, niczego więcej, żeby tu nie urazić czyichś uczuć religijnych. E, rodzinę z takimi bardzo mm, wyolbrzymionymi problemami, problemami, które dotyczą po prostu polskich rodzin. Problem, problemem, nazwijmy to trochę e, alkoholowym, e, problemem na przykład odzieżowym, e, sposobie funkcjonowania e, mężczyzny z kobietą, takim utartym schematom, jak na przykład to, że e, facet nie potrafi gotować, kobieta jest e, kurą domową i zazwyczaj tylko tym się zajmuje, czyli dzieciaki, multum innych jakby rzeczy, którymi trzeba w domu się zająć, a facet idzie sobie do pracy, on zakłada krawacik, on tam pracuje pilnie w jakimś biurze i tak dalej, i tak dalej. A jednocześnie, tak jak tutaj możemy zobaczyć, kiedy e, trzeba stanąć na wysokości zadania, to nagle zamienia się w superbohatera czy kogoś w tym rodzaju i no, z różnym skutkiem e, to się tam później dzieje.
No i ta historia, można powiedzieć z pozoru taka zupełnie normalna, nabiera coraz więcej kolorytu wraz z rozwojem tej historii, bo rodzina tak bardzo typowa składa się z głowy ojca, tej drugiej głowy, czyli szyi, która głowę nosi i nią kieruje, czyli matki. No i kieruje się, składa się z dwójki dzieci, a chłopaka, który jest trochę takim odzwierciedleniem, nazwijmy to, e, subkultury dresa, oraz dziewczyny, która, no nie wiem, czy można ją nazwać dzieckiem neostrady, e, jakimś takim neo czy czymś takim, może nie do końca. E, Cała ta opowieść e, uwzględnia miejsce pracy, nazwijmy to e, tego właśnie głowy e, rodziny, tego ojca, uwzględnia pewną panią, która jest mm, gosposią, no chyba tak, pomaga w domu, a jednocześnie okazuje się, że wcale tą gosposią nie jest, a jest tajną agentką obcego wywiadu. No tutaj jakby te kadry mówią same przez się, a, i, ty, i tyle wam musi wystarczyć. Jakie są ich intencje poszczególnych tych postaci, bo każda z nich będzie miała troszkę inne intencje, tego dowiecie się czytając ten komiks. Jest tu wplecionych masę nawiązań do polityki, kultury, mediów, właśnie mm, stereotypów, które funkcjonują w naszej świadomości, takie polskie świadomości, tak? Jest tutaj wydarzenie związane z ucieczką pewnego obiektu z tajnej bazy i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego y, będzie postać z pewnego programu telewizyjnego, będzie y, jakiś mm, pseudopan, nie wiem jakby tu go nazwać, łowca, y, wielki bohater y, boru, że tak powiem. Y, no generalnie Śledziu żartuje sobie tu ze wszystkiego chyba, z czego się da. Y, I jest to świetna rozrywka, komiks e, wyciskacz łez, łez ze śmiechu. Po prostu e, ja siedziałem i pękałem, i rżałem, i płakałem, bo tak no, płakałem ze śmiechu e, z tego wszystkiego, co się tu da, e, działo. Oprócz tego jest to okraszone świetną taką kartunową kreską, momentami zupełnie abstrakcyjną, e, bardzo powalonymi wydarzeniami, które, no nie wiem, <laughs> chyba mógł tylko Śledziu wymyślić. Jest to przełożone trochę takimi okładkami tych poszczególnych tomów. Tutaj na końcu są dodatki, które też są bardzo przyjemne, bo właśnie przedstawiają To, co było w tych wcześniejszych wydaniach czterotomowych, nazwijmy to. Tutaj mamy okładkę zrobioną, czy grafikę może po prostu przez Jaszcza, czyli Piotrka Nowackiego. Bardzo fajna też taka ciekawostka. Oj, przepraszam, tego nie było. To nie, nieletni, nie, nie, nie patrzcie. Okej, jeśli obserwowaliście to, co wam tutaj pokazuję, o czym mówię, to widzicie już, jaki to jest komiks. I dlaczego o tym teraz? Bo w tym roku pojawi się inny komiks Michała Śledzińskiego, Czerwony Pingwin musi umrzeć, tom trzeci. Graficznie i pod względem opowiadania historii to ten autor robi to bardzo podobnie, więc zachęcam do sięgnięcia po inne jego tytuły, a warto, bo okładkowo ten komiks kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, a jak widzicie jest to fajnie wydany w twardej oprawie, świetnie pachnący drukiem tytuł, e, przezabawny, będący po prostu tanią i przyjemną rozrywką, po którą warto sięgnąć, szczególnie jeśli budżet Wam się dzisiaj nie skleja. Tutaj jeszcze informacja tylko, żebyście wiedzieli, to jest e, oprawa i druk Pasaż, Arctic Volume sto piętnaście, papier, na którym zostało to wydane, e, edycja dwa tysiące dziewiętnaście, czyli w sumie nie tak bardzo stary komiks w kontekście tego wydania zbiorczego, no bo wcześniejsze były oczywiście w latach poprzedzających, a mimo to naprawdę bardzo fajna rzecz. Wklejka, wszelkie tego typu elementy, które tutaj się pojawiają, właśnie te dodatkowe ilustracje, wszystko to powoduje, że świetnie się to czyta i bardzo dobrze się przy tym bawi. Jest to po prostu taka rozrywkowa e, historia. Dla mnie, kurczę, no nie wiem, pięć plus. Co najmniej piątka na sześć. Dzięki i do następnego filmu. Na razie. Cześć.